Masz jakiś problem? Nie wiesz, jak sobie z nim poradzić. Skorzystaj z systemu nieodpłatnych porad prawnych i poradnictwa obywatelskiego lub mediacji. Pomoc w punktach przysługuje osobie uprawnionej, która nie jest w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy prawnej. Wystarczy przed uzyskaniem porady złożyć pisemne oświadczenie o braku możliwości poniesienia kosztów odpłatnej pomocy prawnej. A my postaramy się pomóc w miarę możliwości i w miarę możliwości znaleźć optymalne rozwiązanie. Ponad półtora tysiąca punktów nieodpłatnej pomocy działa w całej Polsce. W każdym powiecie i w wielu gminach funkcjonuje punkt nieodpłatnych porad prawnych, nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego oraz nieodpłatnych mediacji. Pomoc w punktach jest darmowa. Nieodpłatna pomoc prawna kierowana jest do osób, które borykają się z problemem prawnym. Profesjonalny prawnik wskaże zainteresowanym obywatelom, jakie są ich prawa i obowiązki oraz pokaże sposób rozwiązania ich problemu prawnego. Może pomóc przy sporządzeniu projektu pisma w sprawach o zwolnienie z kosztów sądowych lub o ustanowienie adwokata z urzędu i innych sprawach z wyłączeniem pism procesowych w toczących się postępowaniach. Nieodpłatne poradnictwo obywatelskie to poradnictwo, w którym doradca obywatelski wspiera beneficjenta w samodzielnym rozwiązaniu problemu, a w razie potrzeby sporządza z nim plan działania i pomaga w jego wykonaniu. Poradnictwo obywatelskie zajmuje się głównie sprawami zadłużeń, problemów mieszkaniowych i sprawami pomocy społecznej. W każdym z punktów poradniczych możesz skorzystać z bezpłatnej mediacji, czyli polubownego rozwiązania sporu przy pomocy bezstronnego mediatora. Celem mediacji jest wypracowanie rozwiązania między stronami konfliktu poprzez dialog z udziałem mediatora. Taki sposób rozwiązania konfliktu zaoszczędzi Ci czasu, stresu i pieniędzy. Osoby niepełnosprawne ruchowo mogą liczyć na pomoc poza punktem. Prawnik udzieli porady telefonicznej, mailowej lub przyjedzie do domu. Bezpłatna pomoc jest dostępna dla każdego. Wystarczy tylko zarejestrować się na poradę telefonicznie. Numer telefonu znajduje się na stronie starostwa lub poprzez stronę internetową zapisy myślnik n p kropka m s kropka gov kropka p l. Więcej informacji o systemie nieodpłatnego poradnictwa znajdziesz na stronie w w w kropka gov kropka p l ukośnik web ukośnik gov ukośnik skorzystaj z darmowej pomocy prawnej.